Hej, cześć, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Szreku i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Superhero. Wiem, że długo czekaliście na ten odcinek, no a i w końcu się pojawił. Chciałbym teraz was wszystkich serdecznie zaprosić na naszą grupę na Facebooku Ogry Shreka. Zapraszam was wszystkich serdecznie, link macie w opisie. I teraz tak, chciałbym, żebyście narysowali piękne fanarty z Minecraft Superhero. Ponieważ razem z ekipą postanowiliśmy pokazać waszą kreatywną stronę i chcemy wasze fanarty wstawić do domu naszej ekipy. Wasze fanarty będą pokazywane co odcinek, więc mam nadzieję, że narysujecie je jak najlepsze. Wszystkie fanarty zapraszam do wysyłania na naszej grupie Ogry Shreka, do którego macie link w opisie. I dzisiejszy próg łapkowy to myślę, że na nowy odcinek Minecraft Superhero, ponieważ taki, powiedzmy, że w cudzysłowie taki powrót, to myślę, że tak minimalnie 1200 łapek w górę i nagrywamy kolejny odcinek z Minecraft Superhero. Ja jestem Szreku i życzę wam miłego oglądania.
Dobra.
Dobra, dobra, ubezpieczajcie mnie, ubezpieczajcie mnie. Dobra.
Spokojnie.
Okej.
Wiesz co, ty idź pierwszy, wiesz?
Ja, no, ty idziesz, ty, nie, nie, ja nie jestem gotowy.
Tak. Nie.
Meteo, technik, sio, nie, królik.
Nie, nie, ty idź. Tak, ty jesteś czerwony, idź.
A to czerwony to Nie, ty idziesz, bo
Tak, idź.
Ty idziesz.
jesteś, ja...
Dobra.
Mati?
Mati?
Mati, możesz nam powiedzieć, skąd ty się wziąłeś?
No, jakby to powiedzieć, uciekłem ze szpitala.
Ale czemu? Uciekłeś ze szpitala? Przecież byliśmy tam wszyscy razem.
Nieważne. Po pierwsze. Po drugie, z tego co się dowiedziałem, to ja umrzeć nie mogę. Bo tak jakby jestem nieśmiertelny.
Nie możesz?
A to chyba dobra.
Ej, daj mi 5 sekund, chcę coś sprawdzić.
Dobra.
Au, au. No i?
Faktycznie! Chcesz mi może pomóc w eksperymentach?
A chcesz dostać tym shotgunem w łeb?
Dobra, spokojnie! Chwila, czemu masz moją piżamę?
To nie jest twoja piżama.
To jest moja piżama, tutaj jest metka. Własność Neteo.
A chcesz mieć wysadzony dom?
Skąd on to wszystko ma?
A to nawet nie jest mój dom, tylko Mili. Dobra, przepraszam.
Czekaj, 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 czekaj. Skąd ty masz tą bazukę? Skąd masz w ogóle strój? Co się w ogóle stało z tobą?
No nie mogę wam się pokazać ze względu na to, że no przystojniakiem nigdy nie byłem, ale no w tym stroju mi lepiej tak troszkę. Możecie go zamknąć albo mu jakiś knebel dać, bo zaraz oto ta Betty ci zaśpiewa kołysankę w usta.
Spokojnie, Mati, przyzwyczaisz się.
Tak, przyzwyczaisz się. Przyzwyczaisz się, Meteo? Tak.
Ech.
Tak.
Po drugie, ja kogoś ścigam od jakiegoś tygodnia.
Ale kogo? Czemu?
No, bo ta osoba chciała mnie tak jakby, no, ja bym tam latał gdzieś na górze, tak wiesz, tak hopsa, sa, hopsa, sa, nie byłoby mnie tu.
A kto to jest?
Nie wiem, wiem, że to jakaś kobieta i wiem, że się bardzo szybko teleportuje w różne miejsca.
Ale ci zazdroszczę, ja się nawet o mnie kobieta nigdy nie walczyła. Znaczy ze mną nie walczyła. Wiesz co, Meteo, nigdy nie miałem kobiety na kobiet.
Po drugie, chciałem was znaleźć, ale tak, starego mieszkania jak tam byłem, to no nie ma.
Wiem, wiem.
No, tak jakby ta osoba też chce was zabić.
No, co? Czekaj, co?
Kobieta chce mnie zabić?
Nie, ciebie nie, ty nie masz mocy, geniuszu.
Ale czemu ona... Czekaj, co? Czemu ona nas chce zabić?
Spokojnie, Nocek.
No bo macie supermoce. Ty masz moce, nie wiem, jakiegoś gromowładnego, ta ma moce znikania, a ty masz moce człowieka pająka.
A. A ja się boję pająków. Możesz się odsunąć?
Ja też się boję pająków.
Weź się odsuń ode mnie.
Pamiętasz może jak zareagowałaś?
Nie, tak.
Cisza! Pamiętasz może słońce, jak zareagowałaś na ten wybuch?
Ja pamiętam, z kosmosu widziałem. No co? Mówię prawdę!
Ja również.
Czy nie miałeś czasem jakiegoś mrowienia, jakiegoś przeczucia głupiego? Nie wiem.
No, miałam.
No, to jest twój pajęczy zmysł.
Pajęcze co?
No skąd ty to wiesz w ogóle?
Zmysł.
Dopiero co widzimy.
Skąd ja o tym wiem? Ja wiem o tym dużo, bo troszeczkę czytałem, a nie jak wy to... Chillera, jedziemy sobie po ten, będziemy mieszkać w willi i nic nie będziemy robić, hi, hi, haha, zapomnieliście o mnie.
Prawda, zapomnieli.
Nie zapomnieliśmy.
Zamknij się.
Nie zapomnij.
To ty gdzieś po prostu zniknąłeś.
Dokładnie, ty zniknąłeś, my cię szukaliśmy, my się pytaliśmy ludzi, a ciebie nie było po
Co mieliśmy zrobić?
2 miesiące.
prostu. Co 2 miesiące?
Chłopie, ty umiesz latać!
Ale miasto duże jest.
Znaczy,
Ciężko nam bardzo było szukać.
A ty możesz być niewidzialna!
Mogę też ciebie podnieść, ale to już szczegół.
Masz moce telekinezy i możesz komuś wejść w głowę.
Nie wchodź mi w głowę.
A ty masz moce starożytne i ten młot to nie jest jakiś młotek taki, który sobie może przybić gwoździe, tylko to jest starożytny artefakt.
to jest jedyny taki motek, no.
Młotek.
Młotek to nie jest młotek, to jest Miormil.
Młot.
Ble, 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 ble.
Duży młot.
A ja co mam?
Miormil. Jesteś zwykłym śmiertelnikiem, człowiekiem, zaraz cię zdejmę z tej AWP.
A on?
Też.
Ja...
<laughs> Jestem takim samym loserem jak ty, beka.
Albo wam wysadzę tą chałupę.
Ej, nie, no Mati, Mati, spokojnie.
Nie, bo się Emilia wkurzy. Nie, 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 Mati, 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 bo my tu mieszkamy.
Musimy gdzieś mieszkać.
No właśnie.
Mieszkać.
Mati, może akurat ciebie nie możemy zabić, ale możemy ciebie wysłać w kosmos. Lubisz przyjażdżki?
I tak nie zginę.
A.
Ale polecisz.
Tam. Aktualnie za nami są dwie trumny takie, że aktuujmy dla ciebie. Którą z nich wybierasz? Czerwoną od ciebie, czy tą srebrną? Co ty robisz? Narysował!
Tą drugą też mogę.
O ty karakanie!
Vivi, zatrzymaj ich! Vivi!
A czemu ja? Dobra, dobra, chłopaki,
Chodź tutaj!
Rybka, rybka, złap ich, złap ich, złap ich, złap ich, złap ich.
chłopaki, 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 chłopaki. Już, już, spokój, spokój.
Weźcie ode mnie tego amigosa, bo go zamienię w Meksykanina.
Weź.
Cicho, Mati, uspokój się.
<laughs> Meksykanie.
Natek, odłóż to, odłóż to, to nic, tym nic nie
Nie! O, mi zniszczył
Odłóż tą broń,
wskórasz.
zbroję! Może to są
Odłóż to.
odłóż tą broń.
Dobra, proponuję, żebyśmy wszyscy poszli teraz spać, ponieważ widzę, że tu do niczego nie dojdziemy, a i tak, jest noc.
Spać? Ja idę budować zbroję! Oszalałeś.
No to idź budować zbroję.
Dobra, ja idę tam do siebie, ja sobie zjem jakąś chimichangę czy coś, nara!
Nara!
Pa, pa.
Debilu.
Jezu. <laughs> Ryba, co to było?
Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi. To jest.
Ta, po drugiej, elo.
Co z nim zrobimy?
Nie wiem, ale ja jestem...
On oszalał.
Ono szala, no Jezu, to nie jest ten stary Mati. Dobra, myślę, że trzeba jednak pójść spać, <laughs> ponieważ no nic teraz nie wymyślimy. Jest noc. Zobaczymy, co będzie rano.
Dobra, to do zobaczenia jutro.
No.
No, na razie.
Dobranoc.
Dobra. Nowy dzień, nowy ja, nowy odcinek. Hej, cześć ziomeczki, ziomeczki, z tej strony SZREKU i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Superhero. Jeżeli się wam odcinek podoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, ponieważ to pomaga mi oraz temu kanałowi się rozwijać i niech coraz więcej ludzi ogląda tą serię oraz inne serie i odcinki. No. Mój dzisiejszy próg łapkowy to 1200 łapek w górę. Mam nadzieję, że to wbijecie. Na pewno to wbijecie, ponieważ ta seria jest waszą ulubioną na moim kanale i wierzę w was, że to zrobicie. No. Jak widzieliście pewnie wczoraj znaleźliśmy Matiego. Nie wiem, co on robił w naszym... Nie wiem, co Mati robił w naszej tej piwnicy, ale no, dobrze, że się znalazł, ponieważ zaczęliśmy się naprawdę serio martwić, ale czemu on nie ściąga tej maski? No Jezu. Dobra, nie ma co. Idę zrobić sobie coś na śniadanie. Vivi, wstałaś już?
Tak, tak.
No, zjadłaś już śniadanie, czy nie?
Nie, jeszcze nie.
Dobra, to chodź, zrobimy sobie śniadanie. Co chcesz na śniadanie? Jajka czy co?
Nie wiem, myślałam nad płatkami czy coś.
Dobra, może będą. Zobaczymy, czy Natek niczego nie zjadł nam z lodówki, jak zwykle.
O, cześć Mati, jak minęła noc?
No, cześć!
Mati?
Mam ciasto.
Okej.
Okej. Smacznego.
Dzięki, proszę.
Ale tak ciasto z samego rana? Robisz ciasto?
A co mam innego zjeść? Nie wiem, może płatki, które Natek wszystkie wziął, albo mleko.
Co?
O nie.
W sumie to ja pół mleka wydałem na to ciasto, ale...
A jajka przynajmniej zostały?
Ale ładne ciasto, kto je zrobił?
Cześć, ryba.
A ja?
A to można, a to dobre na pewno jest? Wszystko tutaj zrobione.
No, jest zrobione miłości, lukrem, ciastem, granatem, odłamkiem
Ja bym się bała.
A to ja może zrobię sobie jednak kanapkę.
uranu. Nie ma masła.
Dlaczego?
No bo Natek wziął.
Ale...
Ten wasz jak to powiedział, przywódca tej bandy, ja tu wszystko rządzę, ja się mogę wziąć, nie, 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 czego mi popsułeś zbroję? Nie, a potem było, nie, dlaczego mnie bijesz, zostaw mnie.
Nie, no ja idę po to masło, nie może tak być.
Oho, impreza!
Jezu, co to było?
Co jest?
Natek, coś ty znowu zrobił? Halo?
Co ty zrobiłeś? To nie ta... Co ty zrobiłeś? Nie tak to miało...
Kałabanga Mix!
Tak, witam. Pewnie się zastanawialiście, co to za wybuch, co nie?
No,
Spokojnie. Spokojnie.
Tak.
Co to?
Spokojnie?
Vivi?
Nie ruszaj, nie ruszaj, to nie dla ciebie, to nie dla ciebie.
Czemu to jest fotel z wiatraczkiem?
To są
O, jeżdżący fotel!
Fotel z wiatraczkiem.
samochody.
Czemu ukradliście koszyk ze sklepu?
Nie! Zostaw! Zostaw!
Mati!
Ah!
Okej.
Posłuchajcie, generalnie trochę tutaj się nudziłem z metalem w nocy, jak robiłem swój.
No właśnie widzimy, no.
Ale nie o to chodzi.
To jeździ!
To już... Zamknij się, posłuchajcie.
Tam je zamknij, beczku!
O ty, nieważne, posłuchajcie, w nocy, gdy robiłem swój strój, to znaczy to coś, bo już nie miałem materiałów, to postanowiłem zrobić też coś dla was. I to jest generalnie, gdzie ona jest? O, ty, Viv, tak? Viv?
Ja?
Chodź tutaj, to dla ciebie.
Tak, proszę.
Na chwilę obecną czarny, ale spokojnie będzie czerwony. Ale lepszy niż ten twój.
Ej, to jest mikrofalówka?
Po drugie, ty masz tam władcę piorunów, co
Nie.
To mój telewizor.
nie? Więc żeby...
Mam młot, no.
Właśnie, ale generalnie pioruny z tego...
Mój jest większy.
Jak on to przesunął?
Okej, nieważne. To jest dla ciebie. To jest generalnie dla ciebie zbroja, która kontroluje, jakby to powiedzieć, pioruny, znaczy elektroniczność, czyli ciebie nie porazi, ale innych już porazi. I co? A tego to nie ruszajcie. O właśnie, i dla ciebie co? Zapomniałem.
Halo? Stachu?
Halo?
O nie!
Co? Ej!
O, piękna Emisiowa, cześć! Buongiorno italiano!
Wow! Co jest?
Emilia, Mati, Mati, Emilia.
Co tu się dzieje?
Hej,
Co?
Mati?
Emilia!
To moja droga, ja tu mieszkam w piwnicy.
Mati, co się z tobą stało?
Ja? Ze mną? Wszystko?
Deska!
No?
Wcale nie zbudowałem tutaj 1000 rzeczy naraz. O właśnie, ma też coś dla ciebie.
Co tu się w tym garażu
Czekajcie, słucham.
Emilia, oni ukradli
dzieje?
Miś, mamy dla ciebie krzesełko na kółeczkach.
koszyk ze sklepu, patrz to!
Ui, wózek!
Co tu się dzieje?
Chłop co robi?
Okej, czekajcie.
Co tu się dzieje?
Kolejny strój.
Natek!
Czekaj, to dla ciebie.
Ej, słuchajcie, są ważniejsze pytanie.
Tada!
Gdzie jest mój telewizor?
Jaki strój?
No dla was stroje.
Gdzie jest mój telewizor?
Nie ma, nie ma.
Telewizor ci ukradł ten Natek, widziałem!
Masz mój telewizor?
Szreku, Szreku, co tu się dzieje?
Nie wiem.
Posłuchajcie, to są...
Nie ma mnie dosłownie chwilę, a wy już robicie jakąś rozróbę w garażu.
Tak, dokładnie.
Moja droga, to wszystko wina tego knypka. On płakał dzisiaj rano, że mu masło zabrał.
O ty, dobra, nie żyjesz! Tarcza! Jak to się...
A to nie jest od tego?
Mati, ja myślałam, że ty nie żyjesz, przecież zaginąłeś, nie było cię.
Ło!
Nateka, to nie jest tarcza z śmietnika
A, przypominam ci, że
Jak to działa?
czasami?
ty masz moce flasha.
Tak,
No to...
Taka.
dlatego tutaj też twój kostium, który kontroluje twoje pioruny, ale trochę szybszy, znaczy czerwony, czerwony.
Tak.
I właśnie,
Wiesz, bo szybki.
Przymierz sobie.
dla ciebie albo ten strój, albo moje dawne ubranie.
Nie bierz jego dawnych ubrań, bo ty...
Patrz, poszyłem, patrz, uszyłem cię jak trochę. Przymierz, chyba jest twój rozmiar idealnie. Bardzo proszę. No przymierz. Czekajcie, robimy pokaz mocy, ja sobie usiądę. No ubieraj się, no.
Ale tak kobietę chcesz oglądać!
Dobra, no ale...
Dobra, to tutaj, tu wyjdź sobie.
Można.
Wy też, tak samo, wszyscy po stroje, wszyscy po stroje.
Okej.
Ale, no dobra.
O Jezu.
Dobra.
O Jezu, no dobra. Co on sobie wymyślił?
Co tu się dzieje?
Jezu Chryste.
O co tu chodzi? Jakie stroje w ogóle? Co tu się dzieje?
W ogóle... Ja nie wiem w ogóle, ja wolę to już to krzesło na kółkach.
Odłóż tą bombę, Mati.
Krzesło na kółkach.
Odłóż tą bombę.
Jaką bombę?
O, bomba!
Odłóż.
Jaką bombę?
Odłóż!
Zostaw.
To może my się przebierzmy?
No,
Może i zostawmy.
No dobra, no tak, dobra.
wybierajcie się.
Boże, co ten Natek sobie wymyślił? <laughs> Wyglądamy jak
Jezu, trochę
Gotowi?
jakieś klauny.
ciasne.
Wyglądam, jakbym miała pójść pływać.
Czuję się jak pajac.
Gotowi?
Ja wyglądam dość dziwnie.
No i to ja rozumiem.
Wow.
Czerwony, szary, niebieski i moja stara bluza. Ja cię...
A to dlatego to tak dziwnie pachnie.
No wiem.
Trochę ciasne.
Posłuchajcie.
Patrzcie, mam granaty!
Odłóż to.
Co?
O nie, o nie, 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 nie.
Odłóż.
Odłóż.
Dobra, Natek, co ty tutaj zrobiłeś? Czemu nam zepsułeś sofę?
Jaką sofę? Ulepszyłem, czekajcie.
Co się... Nie!
Moja...
Nie!
O.
Moja sofa!
Hmm?
Moja sofa!
Ona jest teraz lepsza, ona jest na kółkach.
Co?
Moja
Możesz sobie
Nie, Mati, zostaw to,
sta...
oglądać telewizję i
zostaw, zostaw to lepiej.
Nie.
jeździć.
O, ja latam!
Sofa na kółka, czy was pogrzało?
Nie, nie.
No jest super, o co ci chodzi?
Nudziłem się. Nie!
Mati!
Mati?
Mati, wrac!
Gdzie on jest?
Uuu!
Meteo, zestrzelić!
Mati, bo ktoś się zobaczy zaraz! Mati, złaź!
Ja latam!
Jezus Maria, co się dzieje?
Jestem lepszy niż ten w blaszanej zbroi!
O ty! Zaraz będę. Mati, ja ci dam.
O, to już grozi.
Wow, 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 wow. Czy ty umiesz tym staby sterować?
Chyba tak. Przekonam się. Gdzie on jest? O tutaj!
Uii!
Dobra, Mati, wracaj.
Nie, Mati, złaź! Mati, Mati, do garażu!
To jest mój pojazd już!
Nie, do garażu!
Mój jest!
Do garażu.
Lecę!
Nie na mój bal...
Dobra, dobra. Dobrze, że na balkon wylądowała, nie przynajmniej w budynku.
Opsał! Au.
Jezus Mati.
Dobra. Jezusie.
Okej, Mati, jak coś zjadłam całe twoje ciasto, spoko było.
Ale po co nam w ogóle te stroje?
A!
Spoko było twoje ciasto, zjadłam całe, no tak jakoś wyszło, bo...
Się
Emilia?
Po co nam te stroje?
odstresowałaś?
Brzmisz jak po mutacji.
Emil? Ech.
Słucham.
Rozbiłem się o twoje drzwi.
No bo...
Rozbiłem się.
O, zniszczył też ten.
Naprawisz to.
Nie, zniszczył Deadcopter.
Moje...
Dobra.
Nie dość, że moje drzwi na balkon są rozbite, mamy jakieś stroje, które śmierdzą i do tego są ciasne, to jeszcze nie opanowaliśmy naszych mocy w ogóle.
Nie, to po prostu wyszczupla. To wyszczupla, Emilia.
Natek, słuchaj.
Tak?
Ja bym chciała swój telewizor. Słuchaj, zawsze ze sobą noszę blender. Jak nie odzyskam tego telewizora, to trafisz do tego blendera mojego super i to się tak skończy. Widzisz taki blender, o, tam sobie wejdziesz i się zmiksujesz.
Oglądałaś tego Terminatora drugą część?
Nie.
I on na koniec, wiesz co powiedział?
Co powiedział?
Hasta la vista, baby. Jak mój ojciec. Nara! Wow!
Natek.
Oddawaj mi to, dogonię ciebie zaraz.
Jezu, przestańcie.
Nie.
Ej, bo mam takie dziwne przeczucie, że coś zaraz się stanie.
Niby
Co niby ma się stać?
Coś się dzieje złego w mieście.
Co? Ale skąd ty to wiesz?
To chodźmy oglądać telewizję.
Nie mam pojęcia.
Jesteś pająkiem.
Telewizja na...
No nie, chodźmy do telewizji.
Dobra. Dobra, Natek, odpal ten telewizor.
Już odpalam.
Co?
Ej. Co?
O.
Musimy coś zrobić.
Miałaś dobre
Szybko
Ciekawe.
przeczucie.
lecimy.
Ciekawe, to ona.
Musimy lecieć, gdzie to jest?
Mati, czy my o czymś nie wiemy?
No to ona.
To ona?
No to ona.
Tam była?
Jaka ona?
W tej telewizji?
Nieważne, do Deadpool, samochodów.
Ale ty nie masz takiego.
Szybko.
Dobra, to Szreku
Dobra.
Jak to nie?
leci, Vivi leci, wy niektórzy jadą samochodem, ja biegnę.
Meteo, szybko!
Dobra.
Ja będę na niewidzialnym wózku.
Spotykamy się na miejscu.
Ej, wy jesteście strasznie szybcy.
Gdzie to jest?
Halo?
Tutaj.
Tam, na górze, na górze!
O nie! To Vito!
O nie.
Jeszcze chwila, a zaraz zrzucę Vita. Mam dosyć Matiego.
Czemu Matiego?
Mati?
Mati!
Czemu niego? Mati!
Co on ci zrobił?
Na spokojnie. Ej, ty! Tak, ty!
Ej, słuchajcie, jak coś, to mogę ją odpozać na niewidzialności, nie?
Co robisz? Halo?
Wystarczy, że powiecie kiedy.
Chcę Matiego, czekam na Matiego, to robię.
Może idź tak.
Idź, ryba, idź.
Ona wie, jakie macie moce.
Czekajcie, idę ponegocjować.
Dobra.
Tralalala.
Dobra, Emilia, schowaj się szybko. Stań się niewidzialna.
BTO, do mnie! Szybko! Do mnie, mój
Dobra, Tosiakowa, ale czemu chcesz Matiego?
Bo przez niego jestem taka, jaka jestem.
Ja nic nie zrobiłem, to ona wpadła do tego kociołka.
To na pewno. Liczę do 10, a zaraz Vito spadnie. Mati ma przyjść do mnie.
Ej, popsułeś!
Nie, Mati, chodź tu!
Mati, chodź tu.
O!
Mati, w tym momencie masz tu
Dobra, dobra.
10.
przyjść.
Dobra, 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 dobra. Jak to się w ogóle nazywasz?
Dobra, o, idzie, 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 poczekaj, stój.
Jak to się w ogóle nazywasz?
Ja jestem Tosiakowa, a zaraz Vito spadnie. Liczę do 10.
Mogę kawu?
Nie, nie możesz, bo...
Nie, zobacz, Mati, jest tutaj, zobacz, Mati.
Tu jest Mati, tu jest Mati, masz. Patrz, tu jest Mati.
Masz go.
Czemu ty chcesz w ogóle, co chcesz z nim zrobić?
A to nie wasza sprawa. Mam cię.
Co jest?
Co jest?
Co się...
O nie.
Zabrała go.
Masz Wita?
BTO, radar, szybko!
Ej, patrzcie tam!
Ty!
A, i tak go zrzucę.
Ej, dobra, musimy biec teraz do domu, musimy ogólnie poszukać Matiego.
Tak.
Tylko ty złapałeś tego, tak?
Szybko!
Tak, złapałam, nic mu nie jest. Możemy biec.
Dobra.
Dobra, to lecimy.
Lecimy szybko, szybko.
Do domu.
No to teraz się zabawimy.
<laughs> Ja lubię zabawy. <laughs>
Oj, nie lubisz takich zabaw. Ja ci mówię, że nie lubisz.
Aaaa!